Panie pośle, rozmawialiśmy już wcześniej i deklarował pan, że nie będzie pan startował do Sejmu, że decyduje się pan, jeśli już, na Senat, a tymczasem zaszły zmiany i to dość istotne. Nagle jest pan na jedynce, Paweł Szefernaker na dwójce i to zaraz po spotkaniu z panem Kaczyńskim w Dygowie. Proszę zdradzić kulisy tego, jak do tego doszło, czym się kierowaliście, co to za strategia?
Nie, ja mówiłem, że nie będę startował. Nie, ja powiedziałem, że będę startował do Senatu, ale nie powiedziałem, że nie będę startował do Sejmu. Ale oczywiście to jakby margines. Natomiast rzeczywiście doszło do spotkania w Dygowie. Pan prezes Jarosław Kaczyński wyraźnie poprosił, czy też by dyskusja była taka merytoryczna i bardzo racjonalna. No i doszedł do wniosku, że w imieniu Komitetu Politycznego i w imieniu własnym proponuję na jedynkę moją skromną osobę, aczkolwiek przy aprobacie pana ministra Pawła Szefernakera, który jest szefem okręgu koszalińskiego. No i doszliśmy do wniosku, że rzeczywiście by wzmocnić listy jednak do Sejmu, no bo jednak jest to bardzo istotna kwestia, przyszłe te wybory, no bardzo ważne dla Polski, dla Polski gminnej, powiatowej i całego naszego kraju. No więc musimy zebrać i tak zintegrować się, i tak zebrać siły i środki, no by ten dobry czas dla Polski, dobry czas dla Polski gminnej, powiatowej przedłużyć i kontynuować.
Czyli krótko mówiąc, jest to pewna strategia przemyślana i chodzi tylko o to, żeby jak najwięcej głosów, jak najwięcej punktów zdobyć, żebyście obaj, co najmniej obaj z Pawłem Szefernakerem dostali się do Sejmu, tak?
Tak, no przecież jest raczej bardzo prawdopodobne, że osoby no, rozpoznawalne, osoby, które mają pewne doświadczenie. Paweł Szefernaker przecież naprawdę dał dowody to, że jest takim ambasadorem Pomorza Środkowego, bardzo dużo tutaj zdziałał, no, i już wrósł w klimat naszej ziemi, tym bardziej jest posłem naszej ziemi koszalińskiej. No ja poprzez swoje doświadczenie i też polityczne, i też jako lekarza, jako też obywatela, mieszkańca Kołobrzegu, tej ziemi naszej kochanej i bardzo pięknej ziemi koszalińsko-kołobrzeskiej i innych powiatów. Więc doszliśmy do wniosku, że taki układ sił będzie taką akceptacją, uzyska akceptację społeczną, no, ludzi, naszych mieszkańców naszego regionu i stąd też taki wspólny, przyjazny, partnerski, powiedziałbym, decyzja, partnerska decyzja jest wspólna.
To jest decyzja polityczna, gdzie podstawą jest dobro ugrupowania partyjnego, dobro partii. Ale pan osobiście, jako Czesław Hoc, panu się nie uśmiechało startować do Sejmu. Pan chciał być senatorem. No więc jak pan osobiście to odbiera? Jest pan troszeczkę rozczarowany, no bo te plany jednak się poszły w niwecz.
Nie, nie, to znaczy, no, to jest no, Sejm, Senat to jest parlament krajowy, tak? Ja myślałem...
Ale przepraszam, ale wiadomo, że praca senatora i praca posła to zupełnie co innego.
To znaczy, właśnie ja byłem radny powiatu, radny Sejmiku Zachodniopomorskiego, byłem trzyletniej kadencji posłem na Sejm RP, no byłem też posłem do Parlamentu Europejskiego i myślałem, że takie zwieńczenie mojej kariery politycznej mógłby być Senat. Jednakowoż i koledzy zresztą, i też nawet mieszkańcy i obywatele, czy też no i komitet polityczny zaproponował mi jednak taką sytuację i taką pozycję i poproszono po prostu mnie, a jednocześnie bardzo fajnie, że również szef struktur naszych okręgu koszalińskiego, pan minister, wiceminister Paweł Szefernaker również jakby przystał przyjaźnie do tego i również w jakiś sposób no, nalegał, czy też powiedział, żebyśmy tutaj wspólnie tworzyli taką drużynę, bo to jest gra zespołowa przecież dla właśnie dobrego czasu dla Polski, dla małej ojczyzny naszej. No i właśnie przekonano mnie, a po drugie, no to dla mnie jest takie wyzwanie również i zaszczyt. No jestem dumny, że pan prezes Jarosław Kaczyński osobiście no, w jakiś sposób przychylnie i pozytywny wyrażał się o mnie i też poprosił, by taka sytuacja zaistniała.
Panie pośle, jaka będzie kampania? Jaką kampanię będzie pan prowadził? Jaki pan ma pomysł na styl tej kampanii?
No na pewno nie będzie to kampania brutalna, ani agresywna. Ja myślę, że rzeczywiście najbardziej teraz się sprawdza kampania wśród ludzi, pośród ludzi. To, co robiliśmy cały czas, a więc blisko ludzkich problemów, trosk, też obaw czasami. No i myślę, że zresztą ja to zawsze powtarzam, że nie trzeba słuchać dowódców, komendantów, tylko trzeba przyjść na miejsce i posłuchać rolnika, przedsiębiorcy, leśnika i tam na miejscu się dowiemy, co tak naprawdę trzeba zmienić, co poprawić i co oczekuje obywatel, mieszkaniec, rybak, leśnik, rolnik i tak dalej. Dlatego, że to jest fajnie tworzyć Prawo na górze, ale to prawo musi być spójne i musi być dobre dla ludzi, dla mieszkańców i dlatego moja kampania będzie wśród ludzi i jednocześnie swoim doświadczeniem, czy też swoją propozycją, no będę przekonywał do mojej osoby oczywiście, ale będę przekonywał też do naszego programu, bo program mamy naprawdę dobry, a tym bardziej, że jesteśmy wiarygodni, bo daliśmy temu dowody, więc najlepszym dowodem to jest to, że wszystkie te obietnice, wszystkie są dotrzymywane, dotrzymujemy słowa i ta wiarygodność też jest takim no, naszym kierunkowskazem też i jednocześnie takim pozytywnym odzwierciedleniem tego, co robimy i myślę, że to przez mieszkańców jest też pozytywnie odbierane.
Panie pośle, jeszcze jedno pytanie. Czy ta decyzja jest dla pana zaskakująca? Bo dla większości obserwatorów jesteśmy zaskoczeni tą zmianą decyzji pana prezesa Kaczyńskiego, no i panów.
No, nie jest to zaskoczeniem, bo pan prezes od początku mówił mi i jakby namawiał do tego, żebyśmy jednak spróbowali, znaczy żebym jednak do Sejmu startował, tak? Natomiast ja byłem w jakiś sposób taki przekonany i pewny, że no właśnie Senat to też ta izba refleksji, zadumy, takiego szacunku też dla parlamentaryzmu i dla obywateli, dla demokracji. Myślałem, że tam też moja rola będzie no, jakaś konstruktywna. Natomiast od początku mnie przekonywano, żeby jednak iść do parlamentu krajowego, do Sejmu. Natomiast no, teraz po właśnie tej euforii albo takim entuzjastycznym przywitaniu pana prezesa Jarosława Kaczyńskiego w Dygowie, gminie Dygowo, no pan prezes jednoznacznie powiedział, no Czesław, widzisz, co się dzieje. Jest dobrze, jest wspaniale, jest tłumnie. No i wszyscy, gdzie podchodzimy, zawsze znają mnie, witają i tak dalej. I mówi, no Czesław, do pracy, <laughs> tak? Znaczy Czesław, no, jesteśmy razem i zresztą Paweł Szefernaker również, także tutaj nie ma jakichś między nami antagonizmów albo animozji, absolutnie naprawdę ja mogę się nawet tym szczycić, że jesteśmy w takim zgodnej atmosferze i zgodnym klimacie. Ten anturaż polityczny i taki, bym powiedział, koleżeński jest utrzymany i to też bardzo cieszy i tak buduje.
Skoro jest tak cudownie, wręcz entuzjastycznie, to dodamy troszeczkę łyżki dziegciu do tego, panie pośle. Proszę o skomentowanie zamieszania, bo już nie chcę mówić afery, z marszałkiem Sejmu, panem Markiem Kuchcińskim.
No zamieszanie jest, to trzeba przyznać. No, na pewno nikt tego nie odbiera w jakiś sposób normalności.
Myślę, że dobrze wyraził to pan już poseł do Parlamentu Europejskiego Joachim Brudziński właśnie w Dygowie. Powiedział, że pan marszałek powinien za tę sytuację przeprosić. Sytuacja jest niekomfortowa, no wręcz powiedziałbym taka, która no, powinno się z niej wyciągnąć wnioski. No i tutaj myślę, że jakieś wnioski będą i na pewno wnioski takie konstruktywne, które by zapobiegały jakimkolwiek dalszym takim działaniom naszych czy innych. I to nie usprawiedliwia fakt, że za tamtych władzy też latano na przykład, by wyprowadzić psa, tak, do Gdańska, ale to nie usprawiedliwia oczywiście i nie czyni to, że pan marszałek no, w tym zachowaniem no, postawił nas w niekomfortowej sytuacji i rzeczywiście trzeba to wyjaśnić dogłębnie i szczerze mówiąc wyciągnąć z tego wnioski, ale takie no, sprawiedliwe wnioski.
Panie pośle, no wnioski się same nasuwają, nie trzeba to wyciągać. Bardziej chodziło mi o to, żeby pan marszałek, a nie, żeby podjąć decyzję. Nie tyle wyciągnąć wnioski, bo one są jasne, natomiast podjąć decyzję. Czy pana zdaniem marszałek Kuchciński powinien stracić tą zaszczytną funkcję?
To znaczy nie do mnie to należy, tak? Jest komitet polityczny, jest odpowiednie gremium, niech to gremium podejmuje decyzję, no i tyle. Ja myślę, że już tyle powiedziano w tej kwestii, tyle już jakby argumentów czy kontrargumentów powiedziano i wyjaśniono niektóre. Myślę, że będzie na pewno jakaś decyzja, nie wiem jaka, no to już należy do władz partyjnych. No a zobaczymy.
Jeżeli podejmą władze PiS-u decyzję o odwołaniu marszałka, a powinny taką decyzję podjąć, biorąc pod uwagę idee, które wam przyświecają i co wynika choćby z nazwy partii, czy Ryszard Terlecki, który jest wskazywany na następcę, ewentualnego następcę Marka Kuchcińskiego, to pana zdaniem będzie strzał w dziesiątkę?
Nie, ja na ten temat się, panie redaktorze, nie mogę wypowiadać. Ja nie znam kulis jakby pewnych działań Komitetu Politycznego i nie mogę się na ten temat wypowiadać. Natomiast myślę, że jak będzie jakakolwiek decyzja w kwestii właśnie personalnych, no, to się dowiemy w przyszłości, w niedalekiej przyszłości.
Pan jeszcze nic nie wie.
Nie, nie wiem.
Dziękuję bardzo.
Nie?